Przed nami oto bardzo śliczny słodziak, jakiego każdy by chciał przytulić. Dolegliwością tego zegarka jest to, że nie nakręca ponoć sprężyny. Coś strasznie huczy w środku tego zegarka. Otworzymy go i zobaczymy, co to może być. Powiem szczerze, że tak głośnego wahnika nie słyszałem jeszcze, ale wygląda na to, że ten, powiedziałbym nawet, bardzo suchy. Tak. No niestety żadne łożysko wahnika, które jest suche, nie będzie prawidłowo funkcjonowało, a tym bardziej elementy połączone z tym łożyskiem. Jak widzimy, mechanizm również posiada deficyt oliwy, a przynajmniej świeżej oliwy. Jak widać, parametry pracy nie są zbyt piękne. Pozostałe elementy zespołu automatycznego naciągu również są ubogie, jeżeli chodzi o świeżą oliwę, a na ich częściach możemy zauważyć starą oliwę lub jej pozostałości. Teraz ja oczywiście powiadomię właściciela tego fantastycznego zegarka o kosztach naprawy i będę czekał na jego decyzję. Jeżeli właściciel uzna to za stosowne, taki serwis zostanie oczywiście wykonany. A zegarek zostanie przywrócony do swojej fabrycznej świetności.